Mam nadzieję, że dobrze znacie, kojarzycie to miejsce. Jest to miejsce naszej kaplicy na probostwie, gdzie w tym szczególnym czasie kwarantanny każdego dnia o godzinie dwudziestej trzydzieści z księżmi odmawiamy modlitwę. Za mną jest ten najważniejszy gospodarz nie tylko tej kaplicy, ale całego tego domu probostwa, czyli Pan Jezus w tabernakulum. Co może ksiądz robić na kwarantannie? Oczywiście ma więcej czasu na modlitwę, więcej się modli, spokojnie się może modlić i na pewno więcej czasu również na swoje pasje. Dzisiaj, słuchajcie, drodzy chłopcy, szczególny odcinek, nieco inny niż wcześniejsze, bo słyszałem, że niektórzy już byli zmęczeni tą wiedzą poruszaną na naszych zbiórkach internetowych. Dzisiaj odcinek poświęcony pozdrowieniom, a może takiemu przypomnieniu sobie konkretnych osób, które jakąś główną, szczególną rolę odebrały w czasie waszej formacji, zwłaszcza na rekolekcjach, które były za nami zeszłego roku i miejmy nadzieję, że, że będą również tego roku. A więc za chwilkę odezwą się do Was ci, którzy kiedyś się o Was troszczyli. A ja Was pozdrawiam serdecznie i życzę Wam tego, żebyście dobrze ten czas kwarantanny, który się nam przedłuża, przeżywali. Ja mam przeróżne pasje i również w czasie tego czasu, kiedy nie uczę w szkole, nie mogę wszędzie wychodzić, różne rzeczy robię, ale szczególne miejsce w moim życiu, w moim sercu zajmują te zwierzaki, które mam w swoim mieszkaniu, tak zwane, jak my to często nazywamy, pupile, tak? Niektórzy z Was też mają. Więc daję Wam takie, taką zabawę. Proszę Was, żebyście przysłali zdjęcie ze swoim pupilem, nieważne, czy to jest rybka akwariowa, jakiś tam szczupak w akwarium trzymany, czy, czy jakiś kotek, pies, czy inne zwierzę. A drugie, zagadka dla Was. Za chwilkę zobaczycie mm, owoc miłości moich zwierzątek domowych i daję Wam takie pytanie, co to jest, czyje to jest i co z tego będzie. A teraz zapraszam na dalsze pozdrowienia.
Cześć chłopaki, pozdrawiam was bardzo serdecznie z Żor i mam nadzieję, że wszystko u was ok, że macie się dobrze, jesteście zdrowi i, i dobrze ten czas przeżywacie. Bo jak wiemy, czas mamy nietypowy. Nie możemy iść do szkoły, nie możemy też iść do kościoła posłużyć, na zbiórkę. I tak się zastanawiałem, jak u was czas wygląda, jak spędzacie ten wolny czas, czym go wypełniacie. U mnie w sumie przewija się dwoma rzeczami, dwo, dwoma moimi takimi zamiłowaniami, pasjami, bo jest sport, tutaj kolarzówka, drążek gdzieś do podciągania się i, i jest muzyka, bo muzyka to życie, muzyka to radość i bo tej radości nam teraz trzeba dużo, dużo słońca, dużo radości, dużo uśmiechu i tego też wam życzę. I taki challenge'ik dla was może, jak jeden z wielu, żebyście podzielili się też, jak wy ten czas spędzacie, czy może też jakieś sporty w domu uprawiacie, gracie może też na czymś. Dajcie znać, jak u was jest i mam nadzieję, że do zobaczenia w jak najszybciej, jak najbliższym czasie. Trzymajcie się. Pozdrawiam.
Witam Was i bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Mam nadzieję, że jeszcze mnie pamiętacie po tak długim czasie. I chciałbym Wam też krótko opowiedzieć, jak to wygląda właśnie u mnie, jak wygląda ten czas kwarantanny. Poza tymi obowiązkami i nauką mam też swoje różne pasje. Główną taką, jedną z nich jest muzyka. Jest tutaj ze mną moja ukochana, tak ją nazywam, moja gitara. No wiecie dobrze, że lubię śpiewać, lubię grać. No i właśnie w tym wolnym czasie najczęściej sięgam po gitarę, żeby sobie po prostu pograć, albo też nauczyć się jakichś nowych piosenek, czy jakichś nowych chwytów. Druga rzecz, która jest za mną, na pewno ją zauważyliście, to jest rower. Jazda na rowerze też jest takim, można powiedzieć, moim ulubionym sportem. A w tym tygodniu zniesiono ten zakaz, żeby wejść do lasu, do parku. No więc szykuję się na jakąś przejażdżkę. Ale mam też dla Was pewne wyzwanie, czy zadanie. Jako że moją pasją jest muzyka, chciałbym, żebyście nagrali krótki utwór, który zagracie na instrumentach wykonanych własnoręcznie i przesłali później to nagranie do nas. Jestem bardzo ciekawy, na jakie pomysły wpadniecie. Jeszcze raz bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Bądźcie zdrowi, uważajcie na siebie. No i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce na naszych zbiórkach już w salkach. Trzymajcie się i do szybkiego zobaczenia.
Cześć chłopaki, yy, mieliśmy dzisiaj pogadać o swoich pasjach. Mam w sumie, ja mam takie dwie swoje główne pasje. Yy, pierwsza to, tak jak widzicie, jestem przy boisku. Yy, jest to sędziowanie, tak jak wam dwa lata temu mówiłem na prezentacji, kto wie, ten wie, kto nie, to wiecie, jestem sędzią piłkarskim. Aktualnie nie mogę sędziować, więc czasu swojego wolnego nie spędzam na boisku. Ale moją drugą pasją jest rower. I właśnie jestem na takiej sobie wycieczce rowerowej. Trochę kilometrów zrobionych. Trzeba się ruszać, nie? Bo to... A w sumie tak myślę, ja mam trzy pasje, bo jeszcze jest jedna, jedzenie, nie? I trzeba się poruszyć, że te kalorie, które się zje i spożyje, trzeba je spalić. I tak w wolnym czasie takie rzeczy robię. Oprócz nauki, nie? Bo wszyscy się uczymy na tym e-learningu. Pilnie.
A z takich myśli ogólnych, jak tutaj tak sobie przejechałem pod to boisko, to przypominają mi się od razu nasze mecze na rekolekcjach. Możemy zawsze w piłę pograć i takie fajne wspominki. Też fajnie porozmyślać w tym czasie, kiedy mamy tyle w sumie ciszy i, i w domu jesteśmy. Pamiętajcie o modlitwie, bo teraz wiadomo, że wszystko utrudnione, ale, ale to jest dobry czas na to, żeby się poprawić. I tyle. Trzymajcie się tam. Pozdrowionka. Mam nadzieję, że na boisku jakoś się spotkamy w wakacje, nie?
Cześć Wam. Może nie wszyscy mnie znają, więc jestem Kordian. Mamy teraz dosyć ciężki czas, czas, w którym musimy siedzieć w domu, nie możemy spotkać się z kolegami na szkolnym korytarzu, czy to po prostu po lekcjach, żeby się spotkać, pogadać i pośmiać, czy po prostu w coś pograć. I co? Ja mam teraz lekcje przez internet, wy pewnie też. Te lekcje zajmują mi bardzo dużo czasu, tak samo jak nauka, ale nie ukrywam, mam też bardzo dużo wolnego czasu, który czasem nie wiem, jak wykorzystać dobrze i no po prostu leżę w łóżku. Mam też czasem takie dni, w których nic mi się nie chce, nie wychodzę z tego łóżka, po prostu biorę laptopa, odpalam Netflixa i oglądam pierwszy lepszy serial, który mi wpadnie w oko, że tak powiem. No ale co? Staram się też czasem spędzić ten czas produktywnie, żeby zrobić coś dla siebie, może dla innych. Ostatnio wybrałem się na rower, ale tak załatwiłem mój rower, że musiałem go oddać na serwis. Więc teraz zostałoby mi leżenie w łóżku. No ale tak być nie może. Więc uznałem, że zrobię coś w końcu na moim ogródku. I co? Może jak już mowa o serialach, zanim się z wami pożegnam, to może wyślijcie mi, jaki serial wy najbardziej lubicie. A ja już wam dużo czasu nie zabieram, zabieram się do roboty, bo już się robi powoli ciemno, a mi jeszcze trochę tej roboty zostało. Trzymajcie się, cześć!
W tym trudnym dla nas czasie ważne jest, aby każdy z nas znalazł dla siebie odpowiednie zajęcie. Dlatego ja codziennie trenuję w domu. Wykorzystuję do tego piłkę oraz moje akcesoria. Udało mi się nawet stworzyć swoje obciążenie. Niestety oprócz przyjemności są też również obowiązki. Dlatego moja klasa wraz z wychowawcą gromadzi się parę razy w tygodniu na tak zwanych elekcjach. Opracowujemy wtedy materiał, którego nie jesteśmy w stanie przerobić w szkole. Od niedawna otwarto znowu parki i lasy. Bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ znowu mogę iść pobiegać, pokopać piłkę. Do, was też do tego zachęcam, dlatego moje wyzwanie dla was. Zaproście swoich rodziców, rodzeństwo i pójdźcie na rodzinny spacer. Spędźcie ten czas na świeżym powietrzu.
Mam nadzieję, że sytuacja się wkrótce unormuje, że znowu spotkamy się przy ołtarzu i znowu będziemy mogli pograć razem w piłkę. Pozdrawiam, Mateusz.
Bardzo serdecznie, chłopaki, pozdrawiam bardzo serdecznie z Żor, z okresu kwarantanny. Jest to czas dość ciężki i trudny, dlatego żeby nie dać się zwariować lub nie umrzeć z nudów, trzeba sobie znaleźć jakieś zajęcie. Moimi, moim takim zajęciem oprócz spania czy jedzenia jest czytanie książek. Tutaj macie kilka przykładów, co akurat czytam lub czytałem. Tutaj pierwsza, między innymi seria Dziedzictwo, Eragon. Jest to książka o chłopaku, który znalazł jajo smoka i dzięki temu odmieniał z krainy. Jest to też książka o magii, krasnoludach, elfach. Bardzo ciekawa. Tutaj mamy serię, którą dopiero zaczynam czytać. Jest to Wiedźmin. Ta seria, podobnie jak Eragon, ma fantastyczny świat pełen magii, elfów, krasnoludów oraz o tytułowym Wiedźminie, który chodzi po świecie i za pieniądze zabija potwory. Yy, oprócz książek fantastycznych czy przygodowych czytam książki historyczne, na przykład Galop czterdzieści cztery o Powstaniu Warszawskim, Rok tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć, który opowiada o wojnie stuletniej, lub Piotr Pierwszy, yy, który opowiada o carze rosyjskim. Więc tak wygląda moje pasje, moje zainteresowania. Oczywiście to nie tylko książki, ale też gry planszowe, jakiś sport. Ale dla was mam zadanie, mam challenge. Pochwalcie się, co czytacie. Możecie napisać, wysłać zdjęcie, jaką książkę czytacie. Jeśli nie czytacie, to spróbujcie coś przeczytać. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć.
Jeżeli chodzi o zajęcia podczas kwarantanny, to przede wszystkim e, organizowane są przez moją szkołę lekcje online, tak jak w większości szkół w Chorzowie, w Polsce. E, spotykamy się tam całą klasą wraz z nauczycielami, no i standardowo przeprowadzane są zajęcia, w miarę możliwości oczywiście. E, druga rzecz to montaż filmów oraz e, nagrywanie zbiórek dla Was. E, wraz z księdzem Karolem. Wchodzimy po różnych miejscach, tak jak widzieliście już na przykład ogród biblijny, e, znalazło się też, znalazł się też e, strych nad kościołem. No i oczywiście cmentarz. Też mogę powiedzieć o tym, że od ostatniego czasu bardziej pochłonąłem się Jeżeli chodzi o gry komputerowe, spotykamy się z kolegami w wirtualnym świecie i po prostu spędzamy ten czas razem w miarę możliwości, oczywiście grając w gry komputerowe. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek aktywności sportowe, no to niestety piłka nożna w obecnej sytuacji odpada, dlatego też zostaję w domu, wyciągam sobie matę, no i ćwiczę brzuszki, ćwiczę pompki. No i jeżeli chodzi o mnie, to już wszystko, co mogę powiedzieć na temat tego, co robię w czasie wolnym. Bardzo Wam dziękuję za to, że udostępniacie nasze zbiórki, za to, że oglądacie. Mamy nadzieję wraz z księdzem Karolem oraz wszystkimi innymi animatorami, że po prostu mm, umilamy Wam czas tej kwarantanny i że po prostu te zbiórki się Wam podobają. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia. Na razie, cześć.